Się okazuje, że w tej rozmowie z człowiekiem trzeźwym można zachęcić do terapii. Przyszedł terapię na Lutyckiej. On też miał w swojej historii nawet część życia w więzieniu, bo kradł, w ogóle to wszystko opowiadał.
Mhm.
I potem wyszedł po terapii, mieszkał w domu Łazarza, mieszkał, pracował. I się okazuje, że chciałby pomagać w gotowaniu w naszej jadłodajni. I też jakie było dla nas ryzyko.
I został kucharzem.
Właśnie i teraz od miesiąca mieszka w naszym domu. Też dla nas ryzyko. Nie znamy człowieka. Więźniowiec, alkoholik, kradł, kłamał, ale mówił siostro. Gdy sobie pomyślałem, Boże, zabierz mnie z tego świata, jeszcze jest sakrament spowiedzi.
Mhm.
Poszedł do spowiedzi świętej i mówi, siostro, dostałem takiej siły i każdego miesiąca mówi, czuję potrzebę iść do spowiedzi świętej, co niedzielę idzie na mszę świętą. I zaryzykowałyśmy. W naszym życiu też czasami potrzeba ryzyka. Czy wyboru drogi życia. Bez ryzyka dzisiaj trudno jakiś nadać kierunek właśnie w naszym życiu.
Mówi siostra, że to są też więźniowie, że to są osoby z poważną historią. Nie boją się siostry czasami? Tych osób, które do was przychodzą?
Nie wiem, powiem, że czuję wewnętrznie taki pokój.
Mhm.
I spotykanie się z nimi to jest dla mnie ogromna pokora. Bo niektórzy grają, że są kimś albo historię mają, a oni tak szczerze mówią, jak życie ich doświadcza, ale też ich mówią o swoich błędach. Ja to nazywam, że jadłodajnia to jest pierwszy konfesjonał.